Cześć w nowym roku. Dzisiaj powiem Wam o moim zamówieniu ze Szwajcarii. Jest to strona, która się nazywa
Graines de carotte.
i jeszcze raz.
Graines de carotte.
I to oznacza nasiona marchwi po francusku, bo nie wiem, czy wiecie, w Szwajcarii mówią po francusku, a przynajmniej ta strona jest w języku francuskim. I tak dla uwagi, jeżeli chcecie przetłumaczyć nazwę pomidora albo nazwę papryki, która jest trudna, po prostu skopiujcie do tłumacza na Google i tam jest taka ikona mikrofonka, jak na to naciśniecie, to Wam powie, jak to się wymawia. Nie tylko Wam przetłumaczy tekst, ale także możecie sobie posłuchać, jak coś się wymawia. No i właśnie z tej strony zamówiłam sobie kilka odmian pomidorów. Przyszły w takiej normalnej kopercie. Niezabezpieczone żadną tekturką, tylko przyklejone po prostu do takiej ulotki. Merci. Dziękujemy za zamówienie. I tutaj z tyłu były przyklejone te nasionka. No i jednym z nich był Polaris, to była gratisowa, której nie zamówiłam. Bardzo fajny pomidor, omówiłam go w poprzednim filmiku. I tutaj mamy 6 chyba odmian pomidorów. I za chwilę Wam o nich opowiem. Pierwszą odmianą jest Captain Lucky, czyli kapitan szczęściarz. Tu jest około 10, 11, 12 nasionek. I to jest pomidor o liściu ziemniaczanym. W kolorze, tu Wam pokażę zdjęcie, zielono-różowo-czerwonym. Po prostu piękny. Jest określany jako zbyt ładny, żeby go jeść, a także pomidor <laughs> artystyczny. I jest podobno pyszny. Roślina jest silna, ale nie rośnie zbyt wysoko, bo tylko do 1,50 m. Jest odporny na choroby. Ma podobno po 5 pomidorów w jednym gronie i jest to taki średnio wczesny, 80 dni od wysadzenia. I teraz smak jest bogaty, owocowy, soczysty. Pomidor jest mięsisty, o gładkiej teksturze, bardzo słodki. Tą odmianę stworzył Miller Murdock w północnej Carolinie i była to podobno przypadkowa krzyżówka odmiany Lucky Cross i nieznanego pomidora. Jest plenny, wytrzymuje upał i suszę, nie pęka i nie ma owoców staśmionych. Bardzo fajnie. Owoce są wielkości 200-300 gram.
Ale jedyną wadą jest to, że nie przechowuje się długo. Ta strona, z której zakupiłam te pomidory, ma taki ranking smaku. Jeżeli wejdziecie w odmianę pomidora i tam na dole jest ocena od 0 do 10, jaki jest smak. I ta odmiana dostała 10 na 10. I większość moich odmian, te, które zamówiłam, ma 9 albo 10, bo wszystkie odmiany przejrzałam i chciałam te najpyszniejsze. I wyszło mi tak, że większość <laughs> odmian wygląda podobnie. Wyglądają tak jakby ananas, pomidor, takie, wiecie, cieniowane, zielono-czerwone w środku. Po angielsku to się nazywa marbling. No i zaraz zobaczycie, o czym mówię. Kolejnym pomidorem jest Muddy Mamba. Muddy Mamba, Muddy to znaczy ubłocona, a Mamba to jest nazwa odmiany. Jest jeszcze czarna mamba. Nie wiem dokładnie mamba co znaczy, kojarzy mi się z jakimś wężem. No ale taka jest nazwa odmiany. I Muddy Mamba jest to odmiana F5, czyli był to pomidor, który był mieszańcem i ktoś go ustabilizował przez 5 pokoleń i jest napisane, że jest to już odmiana stabilna F5. Pierwszy raz był zaprezentowany w 2014 roku przez Tatianę Kacznarewą, która pochodziła z Niemiec. Albo Millarda Murdocha. Takie są różne opinie w internecie. I pochodzi ta odmiana z czarnej mamby, która się skrzyżowała z odmianą Lucky Cross. I ma miedziany kolor na dole i zielony trochę na górze. Średniej wielkości owoc, kolorowy, słodki, z małym dodatkiem kwaśności i ten smak jest taki bogaty, skomplikowany. 85 do 90 dni, owoc taki średni, 150 do 350 gram i dostała odmianę 9, a nawet 10 z 10, czyli powinna być pyszna. Następną odmianą jest Cherokee Lime Stripes. Gdzie jesteś? Cherokee Lime Stripes. Może znacie odmianę Cherokee Purple, czyli purpurowy, i to właśnie jest wariacja na temat Cherokee. Lime Stripes to znaczy paski limonkowe. I ta odmiana, słyszałam, że jest bardzo pyszna. Oglądałam jakieś wideo, jakiś filmik czyjś i właśnie bardzo tej osobie smakowała, więc wyszukałam i zamówiłam. Jest słodko-kwaśny, o bardzo silnym smaku i był to ulubiony pomidor osobie, która prowadzi tą stronę. Od kogo to dostałam, to był Barcelo Michael Prom.
I taka ocena była, że jest to bardzo dobry pomidor, ale niezbyt plenny. Dostał 9 na 10 za smak. Jest średnio wczesny, 225 do 450 gramów. Pochodzi od Billa Jeffersa z USA i od Cherokee Green, czyli Cherokee Purple, Cherokee Green, Cherokee Lime Stripes. To jest cała rodzina tych pomidorów Cherokee. Skórka jest taka jakby zebra zielono-czerwona. Zobaczymy, to jest następny pomidor <laughs> zielono paskowany, żółto, różowo, czerwony. Będę miała trudny wybór, żeby wybrać te odmiany, które chcę naprawdę uprawiać. I ten na pewno będzie jedną z tych odmian, która jest moim pewniakiem na ten rok. Tuxhorn Red and Yellow. I ten pomidor, nasiona tego pomidora były podarowane przez panią Tuxhorn. Ona dała te nasiona Willowi Bonsall, który mieszkał w Maine w USA w 1991 roku. Taka jest historia, więc musiała lubić tego pomidora. Jest to pomidor późny, ale jest wspaniały, dwukolorowy, żółto-czerwony, duży do bardzo dużego. Wspaniały smak, eksplozja słodyczy, kiedy są dojrzałe. Jest taka tutaj rada, żeby zbierać je wtedy, kiedy jest dojrzały. Typ ananasowy, ale lepszy niż ananas. Nie leży długo, może pękać po deszczach. No taka jest wada tych pomidorów starych, że nie są zbyt trwałe. I jest to najsłodszy z tych dwukolorowych pomidorów. I waga może dochodzić do 3 funtów, czyli to będzie około 1,5 kilograma, ponad kilogram na pewno. 85 do 90 dni i smak 10 na 10. Nie mogę się doczekać tego pomidora, tego smaku. Jak widzicie na zdjęciach, jest przepiękny. Następnym pomidorem, który wygląda podobnie, jest Copper River, a to znaczy po prostu miedziana rzeka. A ten miedziany kolor to jest kolor tego pomidora. Pomidor pochodzi z USA, z Kalifornii, od Lynn Brown. Rośnie do 1,40 m, czyli nie jest zbyt wysoki. Średnio duże owoce, typu serce. W środku jest czerwono-różowo-zielony. Jest bardzo słodki, ale niezbyt plenny. Ma delikatne kwiaty, które nie znoszą upałów i opadają po prostu, czyli musimy chronić te kwiaty przed upałem, aby zwiększyć plony. Czyli jeżeli mamy upały, musimy w jakiś sposób zacienić naszą szklarnię albo nasz tunel i ją wietrzyć. Smak 10 na 10. I ten miedziany kolor staje się ciemniejszy i bardziej czerwono-różowy w miarę dojrzewania owocu i ma taki metaliczny, jakby zielony połysk. Ostatnim pomidorem, który zakupiłam z tej strony, był Karma Miracle. Nie wiem, czy słyszeliście o serii Karma, ale Karma pochodzi od, ten wyraz karma pochodzi od dwóch imion, dwóch kobiet, które właśnie stworzyły tą serię Karma. Karen Olivier, która jest w Kanadzie, i Marsha Eisenberg z Florydy. Więc Kar z Karen i Ma z Marsha i tak stworzyły właśnie serię Karma. Karma Miracle jest najsłodszym z tej serii. Jest to pomidor odporny na choroby, wczesny i odpowiedni dla chłodnego klimatu. I właśnie Karen Olivier, która mieszka w Kanadzie, stworzyła całą serię pomidorów na chłodny klimat, która się nazywa Projekt True North Tomato, czyli prawdziwy północny pomidor. I te pomidorki właśnie dlatego są wczesne, tak sobie myślę. Jest to krzyżówka Captain Lucky i Ambrosia Gold. I mam dwa te pomidorki, Ambrosia Gold Cherry. Mam Ambrosia Gold i mam Captain Lucky, czyli ta Karma Miracle to jest tak jakby krzyżówka. Ma liść ziemniaczany, bo Karen Olivier specjalizuje się właśnie w pomidorach z liściem ziemniaczanym. Owoce są małe, owalne, czerwono-zielone. Smak jest tak jakby zebra pineapple w pomidorku koktajlowym. Złożony smak, jedna z najlepszych koktajlówek i najlepsza, tak jak powiedziałam, serii Karma. Może pękać i nie przechowuje się długo. Smak 9 na 10. Także jak widzicie, te moje pomidorki to są dla koneserów. Na pewno nie są odpowiednie, żeby je sprzedawać na rynkach, bo się długo nie przechowują. Ale dla kogoś, kto uwielbia smak świeżych pomidorów, to jest naprawdę rarytas. <laughs> I powiem Wam dokładnie, jak rosną, jak smakują, czy naprawdę są 9 na 10, czy 10 na 10, przynajmniej w Anglii, bo klimat jest inny i mogą tak dobrze nie smakować, ale daję sobie największą szansę na to, żeby mieć smaczne pomidory, wybierając te odmiany, które są oceniane jako najsmaczniejsze. I na koniec powiem Wam tylko, nie sieję jeszcze żadnych papryk, nie sieję żadnych pomidorów. Ja swoje terminy bazuję na kalendarzach Charlesa Dowdinga. To jest kalendarz z zeszłego roku. I po prostu on nie używa żadnych lamp, nie używa elektrycznych mat grzewczych. On tylko sobie buduje taki jakby podgrzewacz z obornika końskiego i tam swoje Wszystkie nasionka stawia na tym, żeby miały cieplej, ale on nie poleca siania niczego w styczniu. Jeżeli musicie coś posiać, bo jesteście w depresji, to posiejcie sobie na przykład rzeżuchę na parapecie, albo posiejcie sobie groszek na pędy groszku na parapecie, albo cebulkę sobie postawcie, ale poczekajcie jeszcze przynajmniej do lutego z sianiem chili, a na pewno z sianiem pomidorów to nawet do marca. Ok, pozdrawiam wszystkich, zapraszam na następne filmiki z moimi następnymi zamówieniami. Cześć!